Ach, jak pięknie wyglądają te dwa goldy. Witam was serdecznie w kolejnym odcinku Finest Royals. Jedziemy dalej. Zobaczymy, jak długo utrzymam się na tej randze, a może wywalczę jakąś lepszą. Zobaczymy oczywiście. Zrobiłem refila po ostatnim odcinku i jedziemy dalej. Miejmy nadzieję, że nie spadniemy z rangi i będzie naprawdę nieźle i może będziemy mieli szansę na bycie elitą. Kto wie? Oby tak się stało. Ach, dwa goldy wywalczyć w dwóch multiplayerach jest dla mnie naprawdę zawsze miłym widokiem. I no, biorąc pod uwagę, że niezbyt wierzę w swoje siły, to jednak to jest dla mnie jakieś osiągnięcie i biorąc też pod uwagę to, że nie mam najlepszych samochodów, więc tym bardziej jedziemy. Oh my god! O Jezu, tak schrzanić. A, pierwszy przejazd, to jest to. Nie mam na to w ogóle innego wytłumaczenia. Ale też byłem trochę wypchnięty, więc dlatego wpadłem w tamto miejsce akurat. No trudno się mówi. Próbujemy przynajmniej coś nadgonić, może się uda. Myślałem, że tamten się wywalił, ale jednak nie. Szkoda. Przydałoby się nadrobić miejsce przynajmniej jedno. I oczywiście trochę się boję, żeby nie spaść z tego golda, no ale trudno, zobaczymy. A ja się skupiam teraz. Trudno. No nie, nie, nie. Szósty jestem? Fuck, jestem szósty, no nie wierzę w to. <laughs> A tak walczyłem o to piąte miejsce, no nieważne. Ten samochód na zakręcie mnie strasznie spowolnił i dlatego tak to wyszło. No nieważne, pierwszy przejazd, taki rozgrzewka, nie ma najmniejszego problemu. Nie spadliśmy jeszcze z rangi pro, więc jest całkiem miło. Oby po prostu to tylko i wyłącznie nadrobić i wrócić do rangi, którą mieliśmy najwyższą. Oczywiście biorąc pod uwagę całokształt, no to i tak niezła ranga, bo zaczynaliśmy tamten odcinek też w okolicy 5000 czy nawet 6000, więc jest ok. Znowu jedziemy te Karaiby. Ach, ta gra mnie naprawdę chyba nie lubi. No ale trudno. Trzeba i w takich warunkach coś ugrać, o ile się da.
Jeszcze tylko, żeby się gra załadowała i już będę po prostu szczęśliwy. A najbardziej tak jak będę na pierwszym miejscu, ale to już inna rzecz. Dobra. Skupienie i zasuwamy. Spoko, mój samochód zrobił jeszcze jeden obrót dodatkowo, bo tak, bo lubi. Najwidoczniej. Nie, nie, chciałem go wypchnąć i miał akurat shockwave'a. Fuck. Co się dzieje w tej grze? <laughs> No ja się zaraz załamię, rozumiecie? Miałem naprawdę niezłą pozycję, biorąc pod uwagę na 7. Ach, byłem chyba czwarty czy piąty, no nieważne, nieważne, no ale coś by to nam pomogło, przynajmniej bardziej niż ostatnie miejsce. Ach. No widzicie, nawet jak dobrze jadę, to zawsze te shockwave'y po prostu niszczą mi cały przejazd, no i nie mogę nic na to poradzić. A naprawdę się staram, staram z całej siły, żeby coś tutaj, wiecie, wywalczyć, być w tej lidze pro, no i oczywiście być nawet wyżej. No ale jeżeli pod metą <laughs> ktoś cię skraszuje, to jest po prostu taki smutek. Równie dobrze mógłbym się nie starać. Ach. No dobra, ale jedziemy w Osace znowu chyba. Więc będzie ciekawie. Fajnie, mówię, dobre jakieś miejsce i już jestem zadowolony, bo przynajmniej no nie spadamy z tej rangi i nie grozi nam znowu srebro. Fajnie by było zostać na tej randze pro. No mówię, tylko dobre miejsce się musi udać złapać i tyle będzie.
Z całej siły walnąłem w gościa, kurczę, na Shockwave'ie i on to przeżył. Wow. O, nie jest dobrze. O kurde, trzeci, ale dobrze jest, naprawdę. Ach, biorąc pod uwagę, jak wcześniej lamiłem, to jest naprawdę świetnie, wręcz bym powiedział, bo trochę nadrobimy straconej pozycji i bardzo dobrze, bardzo, naprawdę. Choć wolałbym być drugi, bo to by nam pomogło znacznie bardziej, no ale nie jest źle. Ulepszymy coś tak na szybko, bo tak, bo mogę, a to mi się i tak przyda, więc czemu nie? No i dobra, jedziemy. Próbujemy. Trochę jeszcze jakbym nadrobił, by było naprawdę spoko, bo mamy tylko 4 przejazdy tym samochodem. No i mówię, nie chciałbym spaść z tej rangi, z tej ligi pro. Więc byłoby naprawdę miło. Okej, dobra, jedziemy z gościami, którzy mają podobnie wykokszone samochody, oprócz tego 3400, ale z tym też można się ścigać, miło będzie. Fajnie naprawdę by było zdobyć dobrą jakąś pozycję i nie zostać skraszowany przez jakiegoś Shockwave'a w tyłek. Zobaczymy. Skupienie i jedziemy. Za bardzo, za bardzo popuściłem drift. O nie.
No i pięknie, drugie miejsce. O, a naprawdę się martwiłem. Strasznie dużo osób chyba wyszło z tego przejazdu, bo drugie miejsce mam, a było ich czterech. I nam dużo jakoś to nie poprawiło sytuacji, jeśli chodzi o pozycję. No ale jest naprawdę dobrze, bo coś wywalczyliśmy. Dobra, pojedziemy jeszcze wulkanem, bo to jest drugi samochód najlepszy, który mam w tym momencie. Szkoda, że nie mam ich ulepszonych, ale w obecnym momencie nie mam kredytów, bo niestety musiałem wydać na schematy do pierwszego mojego samochodu, który jest z klasy S, więc no przyda mi się, bo wiele jest właśnie takich rzeczy do zbierania, gdzie trzeba mieć samochód rangi S, a ja nigdy nie miałem, więc teraz mam i się cieszę. No niestety nie mogę jeszcze ulepszyć tych samochodów, ale jakbym je ulepszył oba, to by było naprawdę miło, bo byśmy mogli więcej ugrać. No nic, spróbujemy tym wulkanem nieulepszonym coś zdobyć. Może się uda. Trzymajcie kciuki i jedziemy oczywiście. Ale teraz ja wybuchłem. Fuck. No nie jest dobrze.
Ale i tak szóste miejsce tym samochodem to jest naprawdę miło. Choć spadliśmy trochę z rangi, ale mówię, bałem się, że będzie gorzej i będę ostatni. Gdybym się nie rozwalił, miałbym szansę na czwarte, może trzecie miejsce, byłoby miło. Ale ranga 6259 jest naprawdę nieźle. Trzymamy się dalej w Lidze Pro. Tak więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. No i co? Trzymajcie się do następnego. Hej!